No i co? Idziesz? Gdzie idziesz? Tu zaraz ufolek jest, wiesz? Idziesz do mamusi, tak? No dobrze, chodź. A, kamerkę chcesz? Nie. Słoneczko, nie ma mowy. A i gazetki też nie, wiesz? W ogóle tutaj to nic, a portfelek, to, portfel tym bardziej jest nie dla ciebie. Arturku. No i co będziesz robił? Czekaj, bo ma sobie takie super dżinsy wyszczuplające znalazł. Aha, no dobra. Będziesz porządek robił. A ty, Rufol, jeszcze z tą piłką tu. Zabieraj piłkę. Arturku, koniec tego. Koniec tego dobrego, synku. Tak. O. O, o, o. Nie. Artur, nie wolno. Nie wolno pieskowi zabierać piłeczki. No walisz mamy portfelem. Gdzie? Nie wolno, Arturek. Nie wolno, bo piesek się zdenerwuje. Dobra, dobra. Oj, oj, oj. To co, idziemy z powrotem do pokoju? Tak. Idziemy się pobawić u siebie swoimi zabawkami. Idziemy.